Zbigniew Wodecki zmarł już ponad rok temu, jednak fani i najbliżsi wciąż nie mogą pogodzić się z tą ogromną stratą. Mężczyzna był kultową postacią polskiej muzyki, jednak po jego śmierci pojawiło się wiele wstrząsających faktów na jego temat. Teraz głos zabrała kobieta, którą oskarżono o romans z legendarnym artystą. Zbigniew Wodecki był niesamowitą postacią polskiej sceny muzycznej. Jego wkład w rozwój muzyki jest oczywisty, nikt też nie może zaprzeczyć, że był on przykładem dla wielu młodych artystów i piosenkarzy, którzy debiutując na scenie chcieli w przyszłości stać się kimś tak wielkim, jak on. Choć mężczyzna zmarł w maju 2017 roku. Pamięć o nim wciąż jest żywa, wszyscy pamiętamy jego dokonania, różni artyści raz po raz nagrywają kolejne utwory ku jego pamięci, pojawiają się jednak również wątki szokujące i skandaliczne. Jakiś czas temu media podały informacje, według których Zbigniew Wodecki miał mieć romans z polską aktorką. W końcu kobieta nie wytrzymała i zgodziła się na szczere wyznanie, co z pewnością rozwścieczy rodzinę zmarłego. Zbigniew Wodecki był jej naprawdę bliski. Olga Bończyk w ostatnim czasie bezustannie oskarżana jest o romansowanie z Wodeckim.
Często podkreślała, że był jej niezwykle bliski, jednak jako przyjaciel i bratnia dusza. Oddychaliśmy jak jeden organizm, wyznała w jednym z wywiadów. Przez bardzo długi czas głośno mówiła również o tym, że nie może pogodzić się z jego śmiercią i nie wie, jak długo potrwa jej żałoba. Niedawno pojawiła się informacja, że kobieta postanowiła namalować portret zmarłego. Wiązało się to z kolejną falą spekulacji o ich domniemanym związku, jednak okazało się, że ten czyn był dla niej zbawienny, dzięki niemu teraz oficjalnie może mówić, że zakończyła żałobę. Praca nad nim sprawiła mi ogromną radość. Znów poczułam przyjemność tworzenia. Malarstwo dostarcza niezwykłych doznań. Czuję powiew świeżego powietrza. Potrafię podnieść się z kolan. Zamknęłam drzwi przeszłości i idę do przodu. Nie pozwalam, żeby minione doświadczenia miały wpływ na moją przyszłość, wyznała w rozmowie z Na żywo. Rodzina zmarłego artysty będzie naprawdę wściekła. Nie jest tajemnicą, że rodzina artysty nie przepada za Bończyk i ma do niej wielkie pretensje, że publicznie opowiada w ten sposób o zmarłym. Głośno o konflikcie zaczęło być w momencie, gdy nie pozwolono kobiecie wystąpić na koncercie upamiętniającym Wodeckiego. Każda kolejna jej wypowiedź wzbudza coraz większe emocje, najnowsze słowa jednak z pewnością rozwścieczą rodzinę. Chodzi o intymny kontakt, na który jeszcze nie jest gotowa po śmierci bliskiego jej mężczyzny.
Dopóki granica intymności nie jest przekraczana, czuję się dobrze. Na tę chwilę w zupełności mi to wystarczy. Może kiedyś coś się zmieni. Ale wtedy na pewno poważnie się zastanowią, czy wpuścić kogoś do swojego życia, opowiadała. Te słowa mogą odbić się echem w polskich mediach i niezwykle zaszkodzić kobiecie. Zbigniew Wodecki romans, choć mało osób o tym wie, wybitny muzyk miał swoje za uszami. Jeśli idzie o stosunki damsko-męskie, artysta starał się uchodzić za nieśmiałego względem kobiet. Jednak wiele osób z jego otoczenia miało zgoła inne zdanie na ten temat. W takim razie jak to naprawdę wyglądało? Zbigniew Wodecki romans, o podbojach miłosnych muzyka swojego czasu mówiło się bardzo dużo. Jednak teraz, gdy minął już ponad rok od jego śmierci, ludzie przestali tłumnie dyskutować na temat jego życia uczuciowego. Skupili się przede wszystkim na jego twórczości, która nie bez powodu wychwalania jest powszechnie. Nie ulega wątpliwości, że Zbigniew Wodecki był jednym z największych muzyków w naszym kraju. Jednak jak naprawdę było z tymi romansami? Zbigniew Wodecki romans, Wodecki i jego kochanki. Pierwsze wzmianki o romansie muzyka pojawiły się już w latach 90. XX wieku. Jednak sam muzyk, podobnie jak jego kobiety, nigdy oficjalnie nie potwierdzili swoich związków. Wodecki cały czas zapewniał, że jest wierny swojej żonie, a na romanse zwyczajnie nie ma czasu.
Wspominał również, że określanie go jako Casanowy jest mijaniem się z prawdą, ponieważ od zawsze był nieśmiały wobec kobiet i nigdy nie wykonuje pierwszego kroku. Jednak wiele osób z jego bliskiego środowiska ma inne zdanie na ten temat. W mediach pojawiało się dużo wywiadów z przyjaciółmi muzyka i jego kochanek, którzy wprost mówili, że kochankowie się spotykają. Jednocześnie zaznaczali, że Wodecki nigdy nie zostawi swojej żony, choć romanse miały niemal zniszczyć mu życie. Według mediów pierwszą kochanką muzyka była Zofia Czernicka, która jest dziennikarką. Według relacji jednej z jej przyjaciółek, romans pary był bardzo gorący i namiętny, ale nie spełniał oczekiwań Czernickiej. Dziennikarka była już po jednym rozwodzie i szukała w swoim życiu stabilizacji, której Wodecki ostatecznie nie mógł jej zapewnić. Muzyk od samego początku grał w otwarte karty i mówił, że nie porzuci swojej rodziny. A jego relacja z Czernicką nigdy nie wyjdzie poza ramy romansu. Kobieta nie mogła zgodzić się na taki stan rzeczy i ich związek zakończył się. Olga Bończyk i Wodecki romans. Kolejną kochanką Wodeckiego według mediów była aktorka Olga Bończyk. Podobnie jak w innych przypadkach żadna ze stron nie przyznała się do tego. Ale zewsząd było słychać doniesienia o ich romansie. Nie ulega jednak wątpliwościom, że łączyła ją z wirtuozem bardzo silna więź i bliska relacja.
Bończyk Wodeckiego wspomina jako swojego przyjaciela i mistrza. Jednak wyraźnie było widać, że rodzina muzyka nie darzy jej zbytnią sympatią, a w szczególności jego córka. Według wielu osób jest to doskonały dowód na to, że łączyło ich coś więcej.